Kochani, dzisiaj robimy magiczne mleko. Ulubiony eksperyment wielu dzieci. Oczywiście potrzebujemy główny składnik, czyli mleko. Potrzebujemy barwniki spożywcze, wykałaczki, patyczki do uszu i to jest akurat płyn do naczyń.
Tak, ja jestem tutaj takim małym mm, pomocnikiem, a ekspert będzie mówił, co robić i y, mam nadzieję, że dołączycie do nas w domu.
Tak. Koniecznie, koniecznie, dlatego że te składniki są w każdym domu. Barwniki spożywcze można zamówić przez internet, czasem też dostać stacjonarnie. Teraz słuchajcie, najlepsze jest, jak wybierzemy różne kolory, tak? Ja często mówię dzieciom, że może chcecie kolory jednorożcowe albo galaktyki, czyli wtedy jest różowy, fioletowy i niebieski.
O!
Może kolory planety, czyli niebieski i zielony z elementami żółtego, a może wszystkie.
Galaktyki.
To zależy.
Zróbmy galaktyki.
Chcesz zrobić galaktykę? Dobrze, więc bierzemy odrobinę, yy, odrobinę fioletowego i dosłownie pyłek sypiemy.
Najlepsze są, rozumiem, barwniki.
Proszę, tak jest, ja je najbardziej lubię i pracuję z nimi od lat. Odrobinkę, słuchajcie, te barwniki są bardzo mocne, dlatego najlepiej jak dorosłe ręce sypną. Teraz, moja droga, twoim zadaniem jest stworzyć wzór. Ja wtedy mówię, malujemy mleko, ale dosłownie kilka ruchów, dosłownie kilka ruchów, nie więcej niż pięć. Nie mieszamy za bardzo, nie potrząsamy, trzeba uważać, żeby stolikiem nie potrząsać, żeby...
O.
O, bardzo ładnie ci to wychodzi, bardzo ładnie.
Mm.
I teraz nasza magiczna sztuczka, czyli musimy namoczyć ten
Patyczek kosmetyczny to chyba patyczek kosmetyczny mm, moczymy w płynie do mycia naczyń, tak?
patyczek kosmetyczny. Tak jest, płyn do mycia naczyń i uwaga, na trzy cztery wkładamy ten patyczek na środek mleka.
Mm. Mm.
Cudo, prawda?
Wow! Po prostu coś wspaniałego.
Cudo!
Tak.
Kochani, koniecznie.
Warto, warto zrobić samemu.
A zapomniałam.
Sprób- zróbcie w domu, zróbcie, będziecie naprawdę zadowoleni.